Hello. Witam, witam. Mam nadzieję, że mnie widać. Halo. Dajcie znać, czy jestem obecny, czy nie. Jeżeli coś tam słyszycie, dajcie jakiś link. Czy coś jest w razie, czy wyświetla, czy nie wyświetla. No, zobaczymy. Halo. Halo. Jest, powiedzcie mi. Czy wam przerywa? Muszę... Szczęść Boże, widać i słychać. Okej. A powiedzcie mi, czy jest to płynne, czy wam coś przerywa, czy... Bo ja do końca nie mam takiej... Jest. Dajcie mi znać. Bo ja na razie tu mam takie... O, trochę mi się wydaje, że przerywa. Siemanko. Okej, dobra. Dajcie mi tylko sygnał, że jest okej. Jak pierwsza osoba mi napisze, że jest okej, że nie przerywa, no to mogę zaczynać. Uff, chyba już jest okej, dobra. No to zaczynamy, słuchajcie. Witam was serdecznie. Czasem tnie. Okej. Ale mocno tnie, czy to tak, wiecie, mocno to przerywa, czy jak to wiecie? Jest wszystko w porządku, okej. Dobra, no to zaczynamy. Myślę, że już teraz pójdzie to nam jak spłatka. No, cieszę się, że jesteście. 13 osób, no powiem wam, że no, dawno mnie nie było, więc myślę, że całkiem nawet spora cyfra. Jak chcecie, to możecie udostępniać, że jest live i w ogóle, no jak widzicie, sceneria jest nowa, miejsce jest nowe. O, tutaj taka mam ścianę taką, tu mam, o tutaj, o, tak, o, No widzicie, że zielono mi tutaj, na green screenie jestem. Ale dobra, <laughs> okej. Dobra, to tak. Żebym się już przywitał. Szczęść Boże, Dominiko. Witam Cię, Łukaszu. Cześć, szczęść Boże, Tomku. Witam. Łukasza już witałem. Hejka, <laughs> hejka Julka. W ogóle no, cześć Matianek. Poznałem ostatnio. Kiki poznałem ostatnio w Starej Morawie, więc witam serdecznie i cieszę się, że jesteś tutaj. Więc no widzicie, ja już was wszystkich chcę pozdrowić z Jarocina. Mam nadzieję, że teraz generalnie się nie zacina i jest ok, bo trochę tutaj tym się nawalczyliśmy, ale myślę, że będzie teraz już tylko lepiej. Powiedzcie mi mniej więcej, jaka jest jakość, czy chwytacie już to. Dobra, ale ja już zacznę. Myślę, że albo można też mi pisać na patrzę, czy właśnie coś jest na telefonie. Dobrze Cię widzieć. <laughs> Ja chcę Wam powiedzieć, że też Was dobrze tutaj widzieć, że tu jesteście, że wbiliście na tego live'a. 19 osób. Cześć Monika, <laughs> cześć. Słuchajcie, no fajnie, naprawdę cieszy mnie to bardzo, żeby ustawić sobie o dźwięk, żeby było i całkiem nieźle. Szczęść Boże, Zuzia. Okej, no to jest 21 osób o tej godzinie, no to jest całkiem fajna cyferka. Ktoś jeszcze jest, to niech się przywita ładnie. Chętnie Was wszystkich powitam. Tutaj macie jakieś ochotę na pozdrowienia, to oczywiście pisać. Zielono tam u Ciebie, a no pewnie zielony to jest kolor nadziei, nie? No i w ogóle, ale jeszcze tutaj się trochę zmieni. Będą nowe trochę kolory. Jeszcze będzie nawet, będę miał tutaj taką ścianę z logiem Fit Pasterza, słuchajcie. Taką mi tutaj przyjaciele ściankę fundują. No. Pozdrowienia od Michała oglądamy. Cieszę się bardzo. A gdzie to w tym momencie Polski jesteście, czy może nawet już Europy? O Martyna, szczęść Boże, witaj serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj trochę zaczniemy od właśnie Ewangelii, trochę moich wrażeń z nowego miejsca. Tutaj mamy coś takiego, o, taki telefonik malutki. Co to jest za telefonik? Ten telefon jest bardzo ważny tutaj w naszej parafii. O, Antosia, dobrze księdza widzieć. Witaj, Dominiku. Tośka, no zapraszam na jakąś kawę, herbatę w przyszłym tygodniu, bo czy tam jak będziesz miała ochotę wcześniej.
Teraz blisko bardzo masz by odwiedzić. Dobrze, słuchajcie. No, więc chcę powiedzieć, no to jest taki ważny telefon, bo mamy ten telefon do szpitala i też tutaj wspólnie z kapłanami, którzy pracują, pełnimy funkcję kapelana szpitala, więc no to jest ważny telefon. Jakby jakiś chory potrzebował naszej posługi sakramentalnej, to lecimy, śmigamy tam. No. A tak w ogóle no, chcę Was pozdrowić z tego właśnie mojego nowego miejsca zamieszkania. Jarocina. Całkiem tutaj przyjemnie. Na razie się też przyzwyczajam, zadamawiam, rozpakowuję. No i wiele rzeczy ciekawych odkrywam. Więc jak coś, jakieś pytanka, to możecie od razu przy okazji pisać. Ja zapraszam na herbatę. Okej, Tosia, myślę, że da się to zrobić w najbliższym czasie. Jak najbardziej, słuchajcie. Teraz myślę, że już chyba jest elegancko i mienietnie i w ogóle, więc cieszę się, że w końcu to się jakoś tam uspokoiło. Nas jest już trochę na tej transmisji. Jest nas 17, 18 osób, słuchajcie, no to jest udostępniać, słuchajcie, na swoim Instastory, na story na Facebooku. Niech nas trochę więcej będzie, nie? Dobra. Słuchajcie, dzisiaj w ogóle taka piękna Ewangelia, trochę mnie zaskoczyła, bo byłem przygotowany na inną, na Eucharystię, ale właśnie czasami tam tak Pan Bóg działa. O krzewie winnym i o trwaniu w krzewie winnym. Słuchajcie, bo my tak sobie, ja tak sobie myślę, że my często zapominamy właśnie o takiej rzeczywistości, do jakiej Bóg nas zaprasza, czyli do bycia z Nim w relacji, do więzi. Więc to jest, myślę, że czasami taki duży, duży problem, że my nie chcemy budować relacji z Panem Bogiem, a On chce z nami budować tę relację. Dzisiaj patronka dnia, patronka Europy, święta Brygida. Słuchajcie, no ona miała inne plany, tak? Ale została jako młoda dziewczyna poślubiona już mężczyźnie i co? I była świetną matką, świetną żoną. Gdzieś tam zaczęła tak wypełniać swoją drogę. Potem też założyła zakon sióstr Brygidek, więc ja myślę, że czasami to trwanie przy Chrystusie, po co ono nam jest potrzebne? Bo my, w ogóle Tomek, zobacz, jaką mam koszulkę, nie?
Bóg jest Bogiem nawet tych, którzy mają bałagan w pokoju, nawet tych, co mają bałagan w pokoju. Tak jest. Chcę wam powiedzieć, że patrzę właśnie, czy ja nie mam tu bałaganu. A nie, ale tak lepiej mi widać, nie? Klimatycznie bardziej. O, słuchajcie, no nawet wam powiem, że my często gdzieś tam właśnie o tym zapominamy, że trwanie w Panu Bogu też pozwala nam znosić to, co nie do końca jest po naszej myśli i też to przyjmować i odnajdywać w tym swoją drogę. Więc ja myślę, że to jest tak, że my często się buntujemy na Pana Boga, mówimy, żeby mogło być inaczej, żebyśmy chcieli inaczej, żeby Pan Bóg coś zmienił, coś zrobił w tym naszym życiem. On robi, a my jak na to reagujemy? Denerwujemy się, irytujemy. Bo On chce nas czasami zaprowadzić przez te różne, te trudne sytuacje też do tego prawdziwego szczęścia i pokazać, że te Jego drogi są trochę bardziej, On zna bardziej te nasze drogi niż my znamy swoje, żebyśmy Mu też zaufali, nie? Bo ja myślę, że to jest chyba taki problem, że my cienko z tym naszym ufaniem Panu Bogu, że ja Ci, Panie Boże, wszystko, ale ja Ci cienko ufam tak naprawdę. I tak sobie myślę, że z tym mamy jakiś taki problem. I Bóg dzisiaj woła do Ciebie, bądź blisko mnie, trwaj we mnie. Trwaj we mnie, bo ja Cię ochronię. Pan Bóg mówi, jeżeli będziesz we mnie trwał, powiedz mi to, o co chcesz, to się spełni, tak? To trwaj, trwaj we mnie. Bo my czasami mówimy, no tak, ja mówię, no ale czy trwasz? Ja mówię Panu Bogu, co bym chciał, wiecie, słuchajcie, my się zastanawiamy, że przychodzimy do Pana Boga, nie? I mówimy, ej Panie Boże, nie? To, to, to i to ma być, najlepiej na jutro, za 5 dwunasta, nie? To. Pan Bóg tego nie spełni. Dlaczego? Mam pytanko. Pan redaktor pozdrawia się, również Cię, Kamilu, pozdrawiam serdecznie z niedalekiego Kotlina. Pozdrawiam niedaleki Kotlin tutaj. Przejeżdżałem ostatnio, ale to było, że tak powiem, na za 5 dwunasta właśnie, miałem o 12 już kolejny obowiązek, więc nie wbijałem. Ale tak, słuchajcie, ciekawe jakbyśmy my, jakby ktoś do nas przyszedł i mówi tak, nie? No wiesz, słuchaj, zrób mi to i to i nie. A ty w ogóle go nie znasz. I mówię sobie chwilę, stary, no ale co? Spróbuj najpierw. Poznajmy się, porozmawiajmy, pokaż mi, o co ci chodzi tak naprawdę, bo ja nawet dobrze nie wiem, o co ci chodzi, bo ty tak wiesz, w ogóle ty wiesz, o co ci chodzi, bo czasami my to jest tak, że my też byśmy chcieli, żeby Pan Bóg nam spełnił to, a nawet sami sobie tak pomyślimy po czasie, nie? Dobrze, że to się nie spełniło, nie? Bo jakby Pan Bóg to spełnił, to by Mogła być niezła chryja, nie? Niezły syf. Dlatego Pan Bóg najpierw nas zaprasza do bliskości, do bycia z sobą. Bądź blisko mnie. Bądź w mojej perspektywie i zobaczysz, że jeżeli będziesz to we mnie, to też będziesz, twoje pragnienia będą, myślę, że będą bardzo bliskie moim pragnieniom. Właśnie o to chodzi, że my byli blisko Pana Boga, bo będziemy też umieli odczytać Jego pragnienia względem naszego życia. I będzie się okazywało, że one się, tak powiem, schodzą, zbiegają w jedno. Więc ja myślę, że tutaj to jest taka bardzo ważna rzecz. Ja też tak dziś staram się to odkrywać, żeby być Pana Boga w tej nowej rzeczywistości mojego życia. Bo powiem wam, że to nie jest tak, wiecie, no, oczywiście cieszę się, że znowu poznaję nowych ludzi. Spotykam tutaj w Jarocinie już wielu wspaniałych, cudownych ludzi, dla których ważne jest to, żeby być blisko Pana Boga. Ale powiem wam, że po prostu to gdzieś po ludzku tęsknię, gdzieś tam stare, dobre czasy się przypominają. Hej Zuzka, hej, hej. Nie? Więc myślę sobie, że to też tak jakoś tam Pan Bóg zachęca właśnie do tego, żeby być jeszcze bliżej, żeby zawalczyć o bycie blisko Niego. Bo my to tak wiecie, no ja wiem, powiem wam, że czasami to tak jest, mi jako księdzu też powiem wam, że oddalam się i widzę, że potem mi jest ciężko gdzieś przywyknąć albo przyjąć tą Bożą wolę, tak? Bo to nie jest tak, że to wszystko się dzieje w naszym życiu, że jestem wyświęcony na księdza. Zresztą wiemy sami, że wiele trudnych rzeczy się dzieje też w kapłaństwie. Nie trzeba tego chyba jakoś tam, nie jestem żadnym odkrywcą i wy dobrze też macie tego świadomość, że to tak nie jest. Ale powiem wam jedną bardzo ważną rzecz, że ważne jest to, że czasami Pan Bóg daje nam doświadczyć też takie sobą, daje nam pójść zupełnie w drugą stronę, żebyśmy zobaczyli, ile potrafimy tracimy tak naprawdę bez Niego. O, tam napisał. Jakbyście mieli jakieś komentarze, proszę bardzo, jakieś pytanka do mnie, to też taki live, w którym możecie dużo pytać.
Więc zachęcam Was do tego się pytali. Siemanara, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A na wieki wieków. Amen. Siemanara to kto to jest? Bo jeszcze chyba Cię tutaj nie było. Czyżby ktoś z Jaro, z Jarocka? Zobaczymy, no, ale więc chcę powiedzieć, że jak ksiądz ma w niedzielę mszę święte? Więc to Kamil nie zerka, znaczy chyba mam już wyznaczone, ale nie zerkałem na ten grafik. Musiałbym jutro zerknąć i zobaczyć. Ale w niedzielę będę miał raczej, w tą niedzielę akurat będę miał nie, o 6 w szpitalu i o 8, tak? Bo mam chrzest swojej bratanicy, więc myślę, że Tomek H. To jest Bralina Tomek H. Więc akurat będę mało w tą niedzielę na Eucharystii. No, w przyszłym tygodniu już będę całą niedzielę, więc zachęcam do wbijania, do spotkania, do jakiejś rozmowy. Słuchajcie, no, zawsze mnie nurtuje pytanie, czy ksiądz musi codziennie odprawiać mszę świętą. Nie musi, chce. Nie mamy takiego obowiązku, oczywiście wiadomo, w każdą niedzielę, tak? No to każde, ale nie trzeba, nie ma takiego obowiązku, żeby odprawiać Eucharystię, ale mamy obowiązek każdego dnia modlić się na brewiarzu, dbać o relacje z Chrystusem, tak, żeby była modlitwa osobista, liturgia godzin, żebym uświęcał swój codzienny czas tą modlitwą. Modlitwą Kościoła, za Kościół i z Kościołem. To jest, tak powiem, tego jesteśmy zobowiązani, tak? O, ktoś ma jakieś pytanko? Zobaczymy, czy nie? Nie, chyba nie. Dobrze. No, ale tak powiem wam, że pierwsze dni właśnie widzę, że tutaj spotykam wielu takich też ludzi, którzy od lat wielu są oddani Kościołowi. Darka, szczęść Boże. A która Darka? Boże, witaj. Więc to jest też piękne, że tutaj jest wielu ludzi, którzy też dzisiaj mieliśmy piękną dyskusję przy śniadaniu. Pani Maria, która tutaj pomaga, prowadzi biuro w Jarocinie. Niesamowicie właśnie powiedziała, tam wnikła w głębi tego tekstu, Pokazała właśnie istotę, mówiąc o tym, że właśnie Bóg też zaprasza nas właśnie, że nie sami tego, no, żeby dobrze wam wybrzmiało, jak ona to, że Bóg czasami pozwala na ten bałagan, żeby iść do tych, którzy mają jeszcze większy bałagan i im się poświęcić, ale potem trzeba wrócić, ale potem trzeba wrócić i posprzątać. I mrugnęła do mnie okiem. To coś tak jest, że czasami Pan Bóg nam pokazuje, że trzeba iść do tych, którzy mają tą większą potrzebę posprzątania ich w życiu, ale gdzieś tam właśnie widzę, że im większy jest taki ład i porządek w moim sercu, tym większe jest pragnienie porządku. Przecież mi to akurat średnio to chodzi, to nie znaczy, że nie mam wtedy pragnienia Pana Boga, ale gdzieś taki, ja mam swój porządek, ja to zawsze mojej mamie tłumaczę, mówię: mama, ale ja wiem, gdzie co mam do pewnego momentu. Jedziesz i zaczynasz ustawiać to, że bo robić porządek. Tak jest. Dobrze. Tam jeszcze. To jeszcze jest tutaj, macie jakieś pytanka dzisiaj. Dzisiaj taki, mówię, premierowy live, taki wieczorny na luzie. Już tak chciałem po prostu, dawno się z wami nie widziałem, was tutaj zobaczyć. Chciałem, żebyście wy mnie zobaczyli, że żyję, że mam się nawet dobrze. Byłem właśnie w tym roku w Starej Morawie, trochę odpocząłem, wychillowałem, poznałem też ciekawych bardzo ludzi. Kiki, Tripy aż do Afryki, jesteś tutaj jeszcze z nami? Też poznaliśmy i to jest ciekawe właśnie, że Pan Bóg gdzieś tam pozwala na spotykać się wiele ciekawych osób i jedziesz gdzieś i sobie myślisz, o, w sumie jadę sam, to chyba się trochę ponudzę, a nagle się okazuje, że odkrywa, że jedziesz do swoich przyjaciół jeszcze i poznajesz kolejnych i to jest zawsze Pan Bóg daje, otwiera ci taki ocean, ty się otwierasz na to, żeby gdzieś tam czasami zaryzykować, a Pan Bóg ci daje jeszcze więcej, więcej i więcej. To jest takie też piękne. Jak księdzu minął dzień? Więc tak, no trochę rozpakowałem kolejny karton z książkami. To ja to tak robię pragmatycznie, sukcesywnie, czyli po jednym kartoniku, ciach, ciach. Jak już się ten... Trochę dzisiaj, no tak, z Bogiem nie da się nudzić, to prawda. No więc dzisiaj kartonik, trochę tata też mnie odwiedził, żeby trochę tutaj włączać mi rzeczy.
Takich. Co tam jeszcze? No, a no przecież dzisiaj było, miałem ważne pierwsze spotkanie z ministrantami i plany, i już umawiamy się na spotkanie przy FIFA, turniej ministrantów, zrobimy taki. No, myślę, że trochę tych wydarzeń się szykuje, ale no właśnie o to chodzi, żeby to wszystko żyło i było. No, ja powiem szczerze, że tak wam nie lubię zawsze tych wakacji po zmianie, bo to tak jeszcze nikogo nie znasz, trochę zagubiony jesteś, odkrywasz, cię wszystko na razie tak przytłacza, no, chciałbyś, żeby to inaczej było, ale no, jeszcze nie jest, no, bo trudno, żeby było, jak jeszcze nikogo bardzo nie znasz. No i tak to człowiek gdzieś tam tęskni, no bo 5 lat to jest, wiecie, to jest dużo, dużo dobrych ludzi spotkałem w Bralinie. Podczas 5 lat też dużo się wydarzyło, więc będę zawsze ten okres bardzo dobrze wspominał. Dzisiaj nawet pokazałem właśnie filmik, który mi przygotowała młodzież. Jak będziecie kiedyś grzeczni, to dam wam linka, jak będziecie chcieli do tego. Ale powiem wam, że no, który mi przygotowała młodzież. Puściłem tutaj właśnie tej pani Marii, tej takiej Bożej kobiecie i pani Krysi, która mnie karmi tutaj. I właśnie były pod wrażeniem, jak młodzież miała się zorganizować i przygotować. Więc dużo dobrych rzeczy, dużo dobrych ludzi, dużo miłości, dobroci, przyjaźni doświadczyłem w Bralinie i to będzie zawsze dla tego czasu. I zawsze będę wracał i myślał z rozrzewnieniem, jak mi tam było dobrze. No, mam nadzieję, że ze mną też wytrzymywaliście, jak tutaj jeszcze jest. No, to takie moje właśnie wolne głosy. A no i to jeszcze dzisiaj oczywiście ministrantów, jak mówiłem. Co tam jeszcze? No, Eucharystia przede wszystkim. Trochę na Eucharystii przygotowałem Ewangelię na inny, nie wiem czemu, jakoś tego dnia, jakoś tak się I no i rozpocząłem I przygotowałem, tak powiem, rozważanie z innej Ewangelii, ale stanąłem wobec Ducha Świętego i poprosiłem, aby Boże Słowo było prowadzone przez Niego. I myślę, że On to poprowadził. Bardzo dobrze. Ohoho. No i potem byłem w biurze parafialnym, więc maję też nowe, że tak powiem, szczenie. A po biurze parafialnym trochę serial obejrzałem, a potem powiem, że mogę tak gnić w pokoju i wyszedłem sobie na spacer po Jarocinie i czego efektem była rozkmina dzisiejsza wieczorna taka. No i kiedy tak siedziałem, szedłem sobie już po koniec tego spacerku przy grodzie Matki Bożej przy naszej parafii. No i tak przyszła mi taka myśl, zrobimy live'a. No i jest. Myślę, że się cieszycie, ja się też cieszę. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem, bo trochę chyba tak muszę wejść na nowo w te tryby. Nie wiem, czy was dzisiaj nie zanudziłem, więc sorry, jakbym was zanudził. Ale mam nadzieję, że cieszycie się z tego spotkania dzisiaj. Czy macie jakieś pytanka? Jak tak, to uwaga, to macie od teraz płynne. Nie, niech będzie mi od tego momentu. Teraz start, do it. No, czekam na jakieś pytanka. Albo pozdrowienia oczywiście, możecie pozdrawiać. I ktoś coś napisał tutaj. Chyba nie, chyba nie. O, jest. No. Tam. Okej, zobaczmy. Jak miło się spotkać, pozdrawiam wszystkich z Kaszub. O, Dorotka, taka to pożyje, nie? No, pozdrawiamy Kaszuby, Kaszeby. Okej.
Coś jeszcze? Myślę, że na dzisiaj sobie spokojnie będziemy rozwijać jeszcze live'y, jeszcze się spotkamy. Teraz już trochę rozpakowałem w końcu mój komputer, więc myślę, że damy już radę i odpalił mi tutaj po dłuższym czasie OBS. To jakoś tam da się to wszystko prowadzić. Dziękuję Wam za dzisiejszego live'a. Proszę, abyście może się pomodlimy właśnie o wszelkie potrzebne łaski dla nas, o to, żebyście bezpiecznie przeżywali swoje urlopy, odpoczynki właśnie. I żeby to było dobrze w waszym życiu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, tymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj i Twojemu Synowi nas oddawaj. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Chwajcie w pokoju. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Bogiem.